My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
Wtorek, Jaworek, wtorek, Jaworek.
Właśnie leżałem, leżałem, a pan Krzysztof śpiewa. Już półtora godziny śpiewa. No to wcześniej 2 dni temu śpiewał do 4 rano. 4:04 poszedł spać. No to ciekawe, kto się nad kim znęca. Trzeba być człowiekiem wyrozumiałym i uczciwym do ludzi.
Dobra, ja w domu jestem i nie będę obrażać nikogo. Dobra, na razie.
Dobra, wyłącz ten telefon.
Chcesz, to przyjeżdżaj.
Ja nagrywam teraz film. Nie rozumiesz?
Chcesz, to przyjeżdżaj.
Nie rozumiesz? Ja nagrywam teraz film. No to widzicie, jaka to osoba jest. Niech przyjeżdża.
Chcesz, to przyjeżdżaj i patrzy. Dobra, na razie.
No to widzicie. Nie ma. To temu ja chcę się wyprowadzić. Nie ma tutaj dla mnie ogółem życia. A nie odzywaj się. Jak ja nagrywam, to się nie odzywaj. Jak ty sam nagrywasz, to ja się nie odzywam. Jesteś bardzo ciężki człowiek. Masz ciężki charakter. Sami widzicie, jak ja nagrywam filmy, to są ogółem kulturalne, a nie po prostu jakieś byle co.
O, pies kurwa porozrzucał. A nie kurwa zbieraj. A chuj jebany poszedł
Nie przeklinaj! Ja nagrywam to. Teraz.
na plany.
O! Wieprz. O, i kupiłem. O! Kotlety z pieczarkami, ziemniaczki i kiszona kapusta. Wrocławsk. Nie Wrocław. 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 <laughs> W Lo K. A dobra, nie będę, bo to śmieszne. Znaczy, ciężko się wymawia. Nie Wrocław. Wrocław. O tak. Właśnie Krzysiek rozmawiał dzisiaj dwa razy przez mój telefon. Źle bardzo się wypowiadał się, krzyczał, wyzywał, tak samo wyzywał Gośkę. A Gośka ma pragnienie stąd mnie zabrać. I ogółem powiedziała, że jak mnie będzie tak dokuczał, tak będzie ją też wyzywał, to wreszcie zrobi z nim porządek. Bo ogółem chcę powiedzieć, ta Paulinka też zainteresowana jest z Warszawy, ona ma 24 lata, ona jest dla mnie za młoda, ja mam 47 lat, a Gosia ma 45 lat. To pasujemy, że po prostu ja 2 lata jestem starszy.
Mogę, Wojtek, coś powiedzieć na ten temat Gosi? Wojtek.
A zaraz ty będziesz gadał, zaraz ty jak będziesz gadał głupoty, to ja nie chcę tego słuchać.
Nie, kulturalnie powiem.
Przepraszam bardzo, ja nie jestem kurwa gejem.
Przepraszam bardzo.
No.
Nie rugaj się, Wojtek, jak gadasz do mnie.
No ta, o, a jak ty? Ja teraz chociaż nagrywam.
Nie, ja milczałem. Nie wiem, czy się wypowiadać, czy nie, bo już po mnie pojechał.
No jak pojechał? Pojechał?
Tak, pojechałeś jak masło po chlebie.
No po chlebie. To ja kurwa widzę ciebie kurwa, nie lubisz szacunku kurwa do ludzi. Lubisz ludzi kurwa tylko wyzywać kurwa.
Ja nie będę ją wyzywać.
Nie.
No nie.
Ona chce założyć ze mną rodzinę. Ja chcę mnie zabrać, żeby zamieszkać i żebym ja... Ona codziennie powiedziała. Ona jacuzzi ma, cały ten basen.
Dasz mi się wypowiedzieć, czy nie?
Dobra, mów.
Wojtek powiedział, że raz w miesiącu będzie przyjeżdżać. Wojtek, raz, przepraszam, raz w tygodniu, pomyliłem.
Nie raz w tygodniu powiedziałem.
Raz w tygodniu będziesz przyjeżdżać. Wojtek, sam wiesz, że na moje zdrowie, z moją chorobą <clears throat> musisz przyjeżdżać częściej, odwiedzać.
To ja nie będę, tak? To ja kurwa chłopa znajdę, może chłopa będę w dupę ruchał.
Albo
Okaże się, która ogółem kobieta będzie chytrzejsza i zawładzi mną, jak to się mówi, i przytuli mnie i zabierze mnie ogółem stąd.
Ja go nie znam, a potrzebać się nie będzie.
To na mnie gadasz, to ja będę cię nagrywał. To powiedz, dlaczego ty tak wyzywasz ludzi.
Ja też nagram.
To no, nagrywaj, nagrywaj.
Ja ludzi nie wyzywam.
A jak ty się odzywałeś do szefa?
To ja normalnie odzywałem się.
Nie, ja słyszałem.
On powiedział, że ja nie jestem właścicielem.
Bo ty jesteś właścicielem.
Nie, on powiedział, że ja nie jestem właścicielem, a ja powiedział, człowieku, zamknij się, bo ja jestem właścicielem.
Przepraszam bardzo, ale ty powiedziałeś tak, że po prostu, że właścicielka.
O, tak. A Wojtek kto jest? A my, Wojtek jest współwłaściciel.
Nie, nie jestem współwłaścicielem, ja tylko jestem zameldowany tutaj.
Tak. O. Widzicie? Jak Wojtek kłamie, a tej Gosi nie ma, Małgosi, Siosi nie ma całkowicie.
Jak nie ma?
I ja dla was powiem, że to jest bajka, bajka wyssana z małego palca.
To będziesz obrażał, to ona powiedziała, że zrobi z tobą porządek. Tak.
Dziękuję bardzo.
To widzicie.
No widzicie, szanowne państwo, że jak Wojtek nie wiadomo za kim ciągnie,
Nie za tobą. Ty non stop chcesz mnie wykorzystywać tylko.
ktoś wymyśla jakieś panele, gajmele, a tych paneli nie ma i nie będzie.
Finansowo. A co? No chcieli... Przepraszam bardzo.
8 listopada mają przyjechać, a może 1 stycznia 2022 roku przyjadą, a może 2023 przyjadą, a może 50 roku przyjadą.
No to widzicie, wymyśla. Nie. Chciała... Przepraszam bardzo, sobie gadaj.
Tak, bo ja mówię prawdę.
Gośka chciała zafundować za 70 tysięcy te panele, żebyś miał światło.
O. To niech przyjadą, niech pojadą, przyjadą i pokażą te panele dla mnie. Niech przywiozą próbki, bo są próbki, tak.
O, próbki, o, a co to kurę? Będą ci na pieniążki ci będą pokazywać, będą wydawać ci pieniążki?
O, proszę pana, panie Wojtku, każda firma,
Na, ty powiedziałeś, o, za zdjęcie 200 zł, 200 zł, po 100 zł za zdjęcie.
ja mam prawo
Ale ja cię nie nagrywam, nie nagrywaj mnie. Nie nagrywaj mnie, ja cię nie nagrywam.
zażądać od każdej firmy przywiezienia próbki, ukazania dowodu, że one produkują ten towar paneli, że one zakładali gdzieś zdjęcia, czy coś takiego, ale zdjęcie to można narobić, które założone panele, to firmie zakłada, a może zdjęcie porobić.
Jakiej próbki? To ja ci pokazywałem. Samochody pokazywałem. To nie pamiętasz? A nie pamiętasz już?
I można powiedzieć, że o ja zakładam paneli, gamele i tak dalej.
O, to jest debil.
To jest bójda, kłamstwo i śmiech. Tak.
Gosia chce się zaręczyć się ze mną w górach. Po prostu jest Taka sytuacja jest właśnie z Krzysztofem, że on wszystkich straszy, wyzywa, nie ma kultury do innych ludzi. Jak to tak można ogółem wysłuchiwać tyle czasu? Tam właśnie Gosia postanowiła, moja kochana, zaręczymy się, pobierzemy się i będziemy razem spędzać każdą chwilę, będziemy razem pracować. No, sama powiedziała, będzie mnie zabierała do pracy, będę reklamował euro panele oraz ketchup.
Żał jak ogier do kobyły. Ja mówię, tu kobyły nie ma. Szukaj w burdelu kobyły. Tam kobyły są.
Ale ty, czemu ty nie możesz normalnie się wypowiadać, tylko przyklinasz zawsze?
I dobre kobyły.
Ja nie wiem.
Bo ja nie przeklinam.
Ty taki boży.
Ja mówię prawdę.
A co to
O, Wojtek, ja prosiłem, żeby ty cię nie wtrącał w moje sprawy.
Dobra, do widzenia. Tu pluskwy kurwa łażą, kurwa.
Patrz, żeby u ciebie tam pluskwy nie należeli. U ciebie jak położył pluskwy tam, to będzie fajnie.
O, a co to kurwa pogryzło? O kurwa. Pluskwy kurwa. Chyba sami widzicie, w jaki sposób wypowiadam się. I u mnie nie ma takiego czegoś, że ja coś złego mówię. Po prostu normalnie, co po prostu chcę powiedzieć, kulturalnie, sympatycznie, nie wywyższać się i jakiś głupot nie gadać. Sami widzicie, że ogółem normalnie rozmawiam, a niektóre wam powiem, niektóre takie specjalnie takie filmy nagrywałem, żebyście ogółem mieli po prostu zabawę. A teraz już postanowiłem to trochę zmienić, tą sytuację w swoim życiu. Trochę się ogółem ogarnąć. O, tak ogarnięty jestem, to chcę powiedzieć, że niedługo do Włocławka się ogółem będę wyprowadzał, ale tutaj nie będę się wymeldowywał. Będę codziennie do Krzyśka dzwonił, będę z Gosią żył.
Będziesz robić, że...
Ale weź już zaczynasz?
Pa, pa.
To nie! Zaraz ten telefon następny będzie kurwa rozpierdolony.
Ja chcę, żeby moje zdrowie było rozpierdolone.
Mam dosyć kurwa tego kurwa osła.